Witam wszystkich. W tym oto krótkim poradniku chciałem Wam pokazać, jak pobrać i zainstalować Gothica 1. No to na początek wchodzimy na link, który będzie podany w opisie. Wchodzimy na stronę chomika i szukamy tutaj takiego pliku Gothic1 na torrenta. No to dobra, gdy już go pobierzemy, to oczywiście musimy go jeszcze pobrać przez torrenta. Po pobraniu będziemy mieli folder, w którym znajdą się takie oto pliki. Będzie nam potrzebny też również daemon, na którym montujemy obrazy. Montujemy to jest pierwszy plik, który montujemy. Jak widzicie, u mnie już jest zamontowany, a to już ten teraz montujemy drugi. No to dobra, gdy już zamontowaliśmy, możemy przejść do instalacji. Wchodzimy w mój komputer, tutaj klikamy otwórz i szukamy pliku setup. No i dobra, otwiera nam się tutaj okno instalacji. Klikamy dalej. Tutaj wybieramy folder, na którym będziemy instalować. Dobra, w sumie niech będzie podstawowy. Tutaj zaznaczamy głos postaci. OK. No i zaczyna nam się proces instalacji.
I was looking in the darkness for something to hold on. Found you when you were so broken, and I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you.
No i dobra, tutaj wybieramy folder, na którym po prostu zamontowaliśmy drugi obraz. W moim przypadku będzie to dysk H. Klikamy OK i znowu OK. No i dobra, proces instalacji zakończył nam się pomyślnie. Tutaj jeszcze możemy zainstalować Directa 8. Ja oczywiście go nie będę instalował. No i mamy tutaj ikonę Gothica. Teraz sprawdzimy, czy działa.
Dobra, jak widzimy, otworzyło nam się menu Gothica, więc dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeżeli pomogłem i film się spodobał, zasubskrybuj mnie, zostaw jakiś ślad po sobie, motywuje mnie to do dalszej pracy. No to dzięki wszystkim za obejrzenie, na razie, cześć.